No siema, z tej strony deiji dziewięć i to jest mój pierwszy odcinek, a ze mną Sekubatos jeden.
Siema, siema.
No. Jesteśmy na jakimś serwerze, y, y, I P podam wam w opisie. Jesteśmy na P V P, tu się ogólnie wybiera game mody, tu są różne, jeden versus jeden, dwa versus dwa.
No.
Nie.
I dzisiaj raczej będziemy grać po prostu jeden versus jeden, ale potem możemy zagrać dwa na dwa.
No, jeśli nam się tra...
Ła.
Ej, ja w ogóle zapomniałem, że tak się da na shifcie, bo ja głównie gram na jeden osiem, a teraz jestem na jeden szesnaście. I powiedz, powiedzcie, powiedzcie, co myślicie o skinie.
Dobra, dawaj gramy. Lecimy na... No co?
Wiem, że to...
Dawaj łuki, na, ro- na rozgrzewkę stary łuki dawaj.
Dobra. Wejdź nauki.
Weszłem. Czyli... Ja w ogóle zapomniałem.
Dobra, to y, zobaczycie, jak ja przegrywam, bo w łukach najlepszy to ja nie jestem. No, ciebie nie widzę. Małe... Aha, ty tam jesteś!
Ja ci nie mogę trafić, to jest...
Dopiero jedną strzałę wystrzeliłeś.
Czemu ja ci nie mogę trafić przecież?
Dopiero jedną strzałę wystrzeliłeś.
Ła.
Trafiłem?
Mhm.
O kurde!
O, ja też.
Ja sobie coś wiem. Gdzie ty?
A wychyl.
Czy ty jesteś za...
Wychyl.
Gdzie ty jesteś?
Bo ja chyba jestem niewidzialny, bo też coś muszę zjeść. Podejdę do ciebie. Gdzie ty jesteś?
A kuku!
Lag! Kolejny.
Albo perła. Dobra.
Ła!
Trafiam cię. Tak!
Aha. Pierwsza twoi, twój win na łukach. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, bo ja, ja musiałem się rozgrzać.
Nie, już, już raz wygrałem. Ja...
Dobra, dawaj jeszcze raz, jeszcze raz.
Nauki? Dobra. Na ra...
Nie no, ze mną pierwszy raz wygrałeś.
Nie, drugi, bo raz tak centralnie, centralnie obok ciebie wolnałem perłę i zostało mi pół serca.
Nie, pierwszy.
Dobra, gdzie, gdzie pan jesteś? A, tam pan jest.
I szkoda, że tu nie ma się za czym schować.
No to akurat minus, ale przynajmniej ci łatwiej trafię.
Ale ładnie trafiamy, stary.
Ale przecież mnie nie trafiłeś.
Ja strzelam i...
Ała, kurde, trafiłeś.
To nie, stary, ale razem ładnie trafiamy.
Ała, kurde!
O, teraz tak.
No kurde, perła nie zdążyła. Aha, teraz mnie tepnęła. Ej, w ogóle perła może tepnąć na spektatorze? Ciekawostka. Dobra, na co teraz?
Nie wiem, nie wiem. Mm, może...
Dawaj na debuff. Debuff. Yy, jabłko.
Yy, gdzie jest?
Zwykłe jabłko.
Dobra, jestem.
O nie, ale to...
A to jest o to, dzisiaj tak będziemy kurde spamić.
Przynajmniej nie ma... E...
Będziemy...
A, dobra, bo tu łuku nie ma. Teraz się skapnąłem.
Chyba nie, lecę.
Pierwsze co, po... poteczki.
Dostałem! Ała, dostałem.
Chodź tu.
Czemu ja nie mogę biec? Aha, bo mnie bije.
Kurde, perełki wyrzucę. Mam nadzieję, że mi się nie skończy zbroja jak, tak jak ostatnio.
Nie wiem, ale na, na razie to mi się będzie kończyć.
Ej, potka mi nie zadziałała. Jest lag? Dobra, skoro na razie jest lag, to ja coś tak... O ja pierdzielę, jaki lag! Gdzie ty w ogóle jesteś? Gdzie ty jesteś? A ty tam. Trzymaj. Dubi dubi duba, dubi dubi duba. Czy ja dedam? Chyba dedam. Dobra. Aha, dobra, ja biegać nie mogę. A ten sobie ucieka.
Mogę zjeść, o.
Aha. Co jest? A ty, bo ty perłę walnąłeś. Mam nadzieję, że cię ta, że cię ta potka trafiła. To mam szczerą nadzieję. Bo jak trafiła, to, to cię niszczę. A jak nie, to, to mogę przegrać. Kurde! Uciekłeś mi.
Ja siebie sam trafiłem!
<laughs> O, nie trafiłeś.
Nie? Jak nie?
Normalnie. O, teraz trafiłeś chyba. Co jest? Jaką ty miał? Jak ty mnie powaliłeś? Ja się boję, że mi się coś skończy. Na przykład jakaś część zbroi. Kurde, potka mnie nie healuje. Przez chwilę myślałem, że to był lag, ale ty po prostu się odsunąłeś. Kurde. Jeszcze tak ma... O, witam. Witam pana Mieczysława. Aha. A. Perła, perła mnie nie tepła.
Wiem się jakoś.
Ja pierdzielę. Ej, ale zlagowało.
Robię cię, robię.
Edam.
To ty? Tak.
Kurde!
Dobra.
Dobra, kolejne to teraz yy, koniki.
O rany boskie, najgorszy tryb.
No, najgorszy tryb.
Kuba, dajesz walnij shifta.
Nie, nie, <laughs> wolę nie.
Ale to, to czasami się tak baguje, że na przykład jestem w zupełnie innym miejscu niż...
Czekaj, ja sobie to muszę poukładać.
E.
Czemu ty nie biegasz na koniu? Co jest?
No ty też.
U mnie ty nawet nie biegałeś na... Ja się boję uciekać. A! Nie trafiłeś.
<laughs> Kurde, chodź tu. Bij się na miecze.
Taktyczny odwrót.
Bij się na miecze, a nie na łuki jak baba.
Taktyczny odwrót.
Kurde, ale lag był. I co?
Gdzie ty jesteś?
I na koniach tak laguje. Gdzie ty strzelasz?
Ale i tak umiem trafiać.
Kurde, chodź tu. Co ty z tym łukiem? Ej, ja cię bić nie mogę.
<laughs> A ja trafić! O, biłeś mnie.
Się ciągle na... Ej, ja cię kikam. Ej, ludzie, jak chcecie tak w ogóle... Ej, no co jest?
Ja nie umiem cię trafić, stary.
Ej, w co ty bijesz?
Dobra, lecimy na mieczyki.
W co ty bijesz?
Ła! Uciekam. Nie!
Co nie?
Nic.
Zesłeś z konia?
Nie.
Ale czekaj, po co ja tu w ogóle idę, jak ja mam dwa serca?
Ja, ej!
Na dwóch sercach.
Stary, ja cię bić nie mogłem. Ty nawet mnie nie biłeś, stary. Ty byłeś dwa metry ode mnie.
No właśnie, konie są, konie są tak zbagowane.
Jak ty mnie biłeś?
Dobra, to da... E...
No ja w to nigdy nie gram więcej. Ej, ja akcję dawaj, akcję. Akcja była spoko.
Dobra, akcja.
Myślałem, że to będzie sikierka, ale to nie, sikierka. O nie, jednak sikierka. <laughs> Leczenia, tylko leczenia, naprawdę.
No. O, chłopcy zjadł jabłuszko.
Lecimy.
No to ja też. Poproszę.
Ła!
Dobrze, ła. Ma boleć.
Lepsze!
Pół serca, pół serca. G G.
A to jest! Nie, to ty wygrałeś. Dobra, ja chcę te... Dawaj duo łuki.
Ale dajesz, dokończmy wszystkie jeden versus jeden. I wtedy...
Nie, ja nie chcę. To zupki dawaj.
Dajesz nas... Dobra. Miałem właśnie mówić, żeby... Yy, yy, że na zupki. Bo ty na zupki mnie ograłeś ostatnio. Kuba, gdzie jesteś? Się muszę nauczyć jednocześnie też leczyć. Kurde, wygenerował się.
Ty też.
Dobra.
Co, ale u mnie, ej, ale tu mnie nawet supek nie brałeś. Ty mnie tylko biłeś cały czas.
Brałem, tylko ja szybko brałem.
Ja nie wiem, nie rozumiem tego. Ja idę na duo łuki. To jest fajne.
A, jest, jest ktoś na dół łuki?
Nie wiem, ale ja tu jestem.
Dobra, ja bym naspamił mnie trochę na czacie. Ej, a później daj...
Debuff one versus one.
Ej, później dajesz ten. Dokończamy wszystkie tryby jeden versus jeden. Dopiero dziesięć minut tak nagrane. O, jakiś gościu dołączył, kurde. Alex, tylko że taki pro.
No.
O.
O, o! Zaczyna się, ale będzie easy, stary.
Mam taką nadzieję.
To za drzewko od razu.
O.
Poda się ten. Ej, czy nie mogę strzelać.
Jak?
Aha, bo tu jest jakaś blokada dziwna.
No barier, barier bloki.
Stary.
Ja, ja od tego chopa uciekam, ja tam się...
Strzelam w drugiego. D- dostał?
O, trafiłem drugiego. Tepnął się do ciebie.
Dobrze ogarnia, stary, ja uciekam. Ała!
Tu jest! Ja pierdzielę, co chłop robi?
Ja nie mogę go trafić.
Gdzie on jest?
Nie widzę go. Uważaj, jest, jest tu za liściami.
No kurde, ja go trafić nawet nie mogę.
Ja trafić go nie mogę, co jest?
No ja też.
Ja, ja uciekam, stary.
Dobra, kij, ja też. Ja pierdzielę, no czemu ta głupia perła nie doleciała?
Do mnie.
Ej, czemu ta perła mnie nie tepła? Przecież... A dobra, kij. Jednak nie będzie taki easy.
Trafiłem na F pięć.
Easy. O, tu coś jest. Co to? Ej.
Nie wiem, który to jest ten cheater, ale to chyba ten.
Na...
Ła.
Czemu cheater od razu?
Ile ma H P?
Ej, ale... Ej, jak on skacze w ogóle, to nie ma slowdowna z łukiem.
A!
Jak coś źle napisałem, no to się na mnie ludzie nie, nie, nie piszcie w komentarzach, że nie umiem pisać. Bo to akurat prawda, bo angielskiego umiem tak, że dzisiaj dostałem dwie pały. Rekord. Dobra, tu mnie nikt nie znajdzie. Mam kampę jak nie wiem.
Co on robi?
Ja się chowam w krzakach.
Dobra, Ezik! Dwóch porobiłem.
No już teraz.
Co teraz?
Ej, wiem, jeden versus jeden vanilla.
Co?
jeden versus jeden vanilla.
Jaka wanilla?
No, złoty miecz. Pan złoty miecz.
Ja tak szczerze to nie wiem, o co w tym chodzi. Pierwszy raz to gram.
Grałeś już w to.
Uuu, dobra, wiem, grałem w to, prawda, <laughs> prawda. Co to jest za miksturka?
Kurde, ale ja mam... Ej, masz lagi? No dobra, jednak nie.
Ja nie grałem w to, stary.
Weź nie uciekaj.
Ła. Ej, czemu nie zadziałała mi perła?
Bo we mnie trafiła. Kurde, jak ucieka, przecież zaraz się... Nie wiem, co ci się pierwszy skończy strzał. Czekaj, ja łuk ma to w ogóle infinite. A dobra, chwilę później zobaczę.
Nie no, dedam, ja nie, nie, nie umiem tego.
No co? Jak chłop uciekł? Aha. Chodź tu. Masz takiego loa kosmicznego. Dobra, ja pereł nie w sumie nie marnuję. Prędzej strzał. O, trafiony!
Jeden raz, a ja już się pięć razy trafiłem, stary.
Bo ty ani razu miecza nie użyłeś, więc się nie dziw w sumie.
No Jezus, nie! Ja nie gram z tobą jeden na jeden już. Oszukujesz. W ogóle już z tobą nie gram.
Kuba, gdy go zabije.
On ma cheaty, widzowie.
No, no to teraz jest nagrane, że nie użyłam żadnych cheatów.
Czy ktoś dołączy?
A gdzie jesteś? Dwa na dwa łuki?
Nie powiem.
Gdzie ty jesteś? A nie, to nie ty. Błąd.